W miesiącu czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, jak co roku o tej porze, Zakład Ubezpieczeń Społecznych zwaloryzuje składki zgromadzone na kontach i subkontach osób ubezpieczonych, czyli przyszłych emerytów. Kwoty zapisane na kontach są podstawą obliczenia wysokości świadczenia, emerytur i rent po osiągnięciu powszechnego wieku emerytalnego. Składki zgromadzone w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych przez osoby ubezpieczone każdego roku są waloryzowane. Tegoroczny wskaźnik waloryzacji składek na kontach ubezpieczonych to sto czternaście przecinek osiemdziesiąt siedem setnych procent, a środków na subkontach to sto dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden setnych procent. Waloryzacja, czyli zabieg podnoszenia wartości kapitału zgromadzonego w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, ma zrekompensować inflację i inne procesy gospodarcze za ubiegły rok, wyjaśnia Sebastian Szczurek, regionalny rzecznik prasowy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Województwa Opolskiego. Dla przykładu, osoba, która zebrała na swoim koncie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych kwotę czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, dzięki waloryzacji zyska sześćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych do pięciuset szesnastu tysięcy dziewięciuset złotych. Natomiast jeżeli ktoś do tej pory zgromadził osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych w postaci składek i kapitału początkowego, to dzięki waloryzacji stan konta zwiększy się o sto dwadzieścia sześć tysięcy czterysta złotych do dziewięciuset siedemdziesięciu sześciu tysięcy czterystu złotych. Wyższy kapitał na koncie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych oznacza w przyszłości wyższe świadczenia, w tym emeryturę. W przypadku osoby, która zgromadziła na swoim koncie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych kapitału, tegoroczna waloryzacja składek pozwoli obliczyć jej emeryturę wyższą nawet o ponad dwieście pięćdziesiąt złotych dla osoby w wieku sześćdziesięciu lat lub ponad trzysta złotych dla osoby w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, zależnie od płci. Z kolei osoba, która ma na koncie osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, może otrzymać świadczenia wyższe o około czterysta osiemdziesiąt do pięciuset osiemdziesięciu złotych. Proces waloryzacji składek zgromadzonych na koncie i subkoncie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych dotyczy osób urodzonych po trzydziestego pierwszego grudnia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego oraz tych, które nawet przez krótki okres podlegały powszechnym ubezpieczeniom społecznym. Każda z takich osób może mieć dostęp do informacji o stanie swojego konta. Od roku dwa tysiące dwudziestego Zakład Ubezpieczeń Społecznych udostępnia takie dane na profilu użytkownika Platformy Usług Elektronicznych ZUS. Od tego roku zakład nie wysyła już informacji o stanie konta ubezpieczonego w wersji papierowej, choć taki dokument może być wydany w formie tradycyjnej na życzenie klienta.